Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w siódmą niedzielę zwykłą w ciągu roku na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. A dzisiaj w Ewangelii według świętego Mateusza słyszymy fragment, w którym to Pan Jezus mówi do nas o miłości. Ale nie tylko miłości naszych przyjaciół, dobrodziejów, znajomych, tych, którzy nas miłują, ale przede wszystkim zachęca nas do tego, abyśmy wyszli krok do przodu i zaczęli miłować tych, którzy nas nie miłują. Czyli mówi nam dzisiaj Słowo Boże o miłości nieprzyjaciół. Mówi nam o tym, że mamy miłować tego, który niekoniecznie jest Twoim dobrodziejem, jest Twoim przyjacielem, jest osobą, z którą lubisz spędzać czas. I pięknie to Pan Jezus mówi, że porównując do tego, czy i celnicy nie miłują tych, którzy ich miłują, czy poganie nie pozdrawiają tych tylko, którzy ich pozdrawiają, ale wy macie być doskonali, jak doskonały jest nasz Ojciec Niebieski. Czyli mamy być tak doskonałymi, jak doskonały jest Pan Bóg. I będziemy w stanie to mogli uczynić, jeśli rozpoczniemy od największego i najpiękniejszego z przykazań, z przykazania miłości Boga i drugiego człowieka. Ale zobaczmy jeszcze na chwilę do pierwszego czytania z Księgi Kapłańskiej. Tam w pierwszym akapicie Pan Bóg mówi do Mojżesza: powiedz ludowi, żeby byli świętymi, jak ja jestem święty. To jest zadanie, które stawia nam Pan Bóg. Mamy być świętymi, jak On jest święty. Dlaczego? Bo stworzył nas na swój obraz i na swoje podobieństwo. Dlatego mówi do nas, że mamy miłować, miłować wszystkich. Nie tylko tych, którzy nas miłują, ale mamy miłować tych, którzy nas nienawidzą, którzy nas nie miłują. Po prostu mamy wyjść, podać rękę, pojednać się, pogodzić, obdarzyć szacunkiem, obdarzyć miłością, chwilę porozmawiać. To jest trudne. To jest na pewno trudne rozmawiać, ale jest to nasze zadanie. I nie zostawia nas Pan Bóg sam. Daje nam przykład swojego Syna Jezusa Chrystusa. Posyła do nas Ducha Świętego, który nami się opiekuje, który nam radzi, o którym słyszymy również dzisiaj w drugim czytaniu, że jesteśmy świątynią Bożą, w której mieszka Duch Boży. Czyli Bóg posyła do nas Ducha, który w nas mieszka, abyśmy z tego zamieszkania Ducha Świętego w nas skorzystali i czerpali.
Kochani, nie poddawajmy się, prośmy, módlmy się za tych, którzy nas nienawidzą. To też jest zadanie, które stawia nam Ewangelia. Dzisiejsza liturgia Słowa Bożego. Pomódl się najpierw za swojego nieprzyjaciela. A może łatwiej ci będzie z nim rozmawiać, może łatwiej ci będzie podać do niego rękę, dłoń, uśmiechnąć się. A to już początek do dobrej relacji między wami. Tego wam i sobie życzę, a Boże błogosławieństwo niech nam w tym dopomaga. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrej niedzieli. Pozdrawiam z Panem Bogiem.